Nikomu. Znowu ptaki odlatują w ciepłe kraje, bo się tutaj pani jesień chce rozgościć. Znowu liście kolorami zdobią drzewa. My wracamy do oddanej wciąż miłości. Góry cieszą się na czapy, te zimowe. Misie miejsca szukają do spania. My z uśmiechem wpatrujemy się w gwiazdy. Dłuższe noce są przecież do kochania. Kiedy jesień zaczyna rządzić w świecie, a na niebie zbierają czarne chmury, to uwierzcie mi proszę na słowo, znów anioły wracają w nasze góry. Są zmęczone naprawianiem ludzkich dusz, prostowaniem dróg tym błądzącym. Pragną sobie odpocząć w Bieszczadach, gdzieś przy piecu ciepłym i kojącym. Powracają tutaj w swoje strony, gdzie znajome są drzewa i kapliczki. I nie mówcie o tym, proszę, nikomu. Wiedzą tylko ci wybrani, nieliczni.